Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Trochę przygód mnie ostatnio spotkało. Jak wiesz doskonale, bo rozmawiamy na stacjach ładowania. I w związku z tym chciałbym porozmawiać o tym, jak ważną rolę odgrywa call center wśród operatorów stacji ładowania. Zanim opowiem o moich perypetiach, powiedz twoim zdaniem, czy jest ważna.
Mega ważne.
Gdyż?
Obsługa klienta jest jedną z najważniejszych rzeczy dla mm, operatorów stacji ładowania samochodów elektrycznych.
Mhm.
Nie, tak zupełnie poważnie. Yy, rozproszona infrastruktura, najczęściej bez nadzoru, czyli nie tak jak w przypadku starego modelu tankowania samochodów, gdzie stacja benzynowa z obsługą. Często stacje stojące w polu, oczywiście podłączone do systemu zdalnie, no i trzeba mieć kogoś sprawnego po drugiej stronie, kto będzie w stanie rozwiązać problem użytkownika, który podjechał być może pierwszy raz swoim samochodem, nowym samochodem elektrycznym do stacji ładowania, a być może zawiesiła się stacja, a ktoś potrzebuje nagłej pomocy.
No właśnie, pamiętajmy o tym, że w porównaniu ze stacjami tankowania, stacje ładowania i samochody elektryczne to jest technologia. A technologia ma to do siebie, że z niczyjej winy w zasadzie może nie zadziałać, prawda?
Zwłaszcza na tak wczesnym etapie, bo dzisiaj mówimy o tym, że w zasadzie bardzo mało jest modeli stacji, które są w stu procentach bezobsługowe. I faktycznie zależy to trochę od niedojrzałości rynku, a trochę od przypadku. Może być tak, że gdzieś coś się zawiesiło po prostu zupełnie całkiem przypadkiem.
Dobra, opowiem Ci w takim razie o moich dwóch perypetiach. I teraz patrz, bardzo będzie to fajnie pokazywało, gdzie call center po prostu zrobiło mega robotę, mimo że do końca nie pomogło, ale mega robotę, a w drugim przypadku zupełnie skrajnym, gdzie call center kompletnie nawala. Od którego chciałbyś, żebym zaczął?
No od tego, wiesz, od tego, gdzie zrobiło <laughs> mega robotę.
Sytuacja, już kiedyś o tym opowiadałem, miała miejsce, jak wracałem z, ze Śląska Maxusem, który niestety miał taką przypadłość do siebie, że to było na stacji Greenwaya, zaczął się ładować, kabel poprawnie podłączony, wszystko się ładuje, nagle przy osiemdziesięciu jeden procent przerwał i jakby generalnie tak, historia kończyła się na tym, że nie chciał oddać kabla.
I nie oddał kabla. Jasne. Mhm.
Co zrobiłem? Zadzwoniłem na infolinię do Greenwaya. To była e, e, niedziela w nocy, pierwsza w nocy. W ogóle wiesz, super, że w ogóle ktoś o tej porze zechciał ze mną porozmawiać. Pani, która e, obsługiwała, e, tak się przejęła moją sprawę, sprawą, że na wszystkie możliwe sposoby próbowała mi pomóc. Zasugerowała mm, restart stacji, nie pomógł, więc restartowała system. Potem razem restartowaliśmy stację. Powiedziała, że poszuka, e, rozmawiając cały czas ze mną, że chwilę poczekał, że ona poszuka instrukcji, jak w Maxusie linkę znaleźć, tak, żeby ręcznie odłączyć.
Gdzie znaleźć ręczne, ręczne. Hmm.
Później zaproponowała, że jeżeli to nie pomoże, to może wyśle ekipę. O co prawda powiedziała, że ta ekipa techniczna przyjedzie nieco później, to potrwa.
No to była, to był poniedziałek pierwsza w nocy, czyli z niedzieli na poniedziałek pierwsza w nocy.
Tak, tak. Z niedzieli na poniedziałek, więc mogłoby być to ciężkie. W końcu ja zaproponowałem, żeby jeszcze raz ona mnie zdalnie włączyła.
To może, może jak się do końca naładuje samochód, kabel, tak.
To odpuści.
I to, no i słuchaj, i zmierzam do tego, że mimo, że miałem strasznie duże perypetie, że miałem dzieci w nocy na pokładzie w samochodzie, że był mróz, że wszystko było przeciwko mnie, ta kobieta po prostu tak, czułem się tak zaopiekowany, jak to powinno być.
Okej.
Mimo, że wiesz, no, nie zrobiła magicznego pstryczka i kabel od razu został odłączony, ale po prostu pomogła wyśmienicie. Więc tutaj przed Greenwayem chylę czoło, bo uważam, że tak to powinno funkcjonować.
Dokładnie tak. Wiesz, poza tym narzędzia teleinformatyczne w postaci platformy do zarządzania stacjami ładowania dają tyle, że faktycznie widzisz, co się na tej stacji dzieje.
Mhm.
No i faktycznie, jeżeli tam jest tak, że nie ma prądu i stacja ci zniknie z radaru, jak to się mówi potocznie, no to nic już nie jesteś w stanie zrobić i wysyłasz wtedy serwis. Ale jeśli ta stacja dalej jest podłączona do systemu i cokolwiek można z niej zrobić, to można na niej naprawdę jeszcze parę operacji wykonać, tak żeby pomóc użytkownikowi.
No i to jest, to jest super. No i teraz przypadek skrajny. W sensie zupełnie skrajny do tego, o którym opowiedziałem. E, ja często jeżdżę do Kozienic, bo tam mieszka mój tata. Od niedawna, znaczy może nawet nie od niedawna, bo to w tym roku, to nawet chyba na początku tego roku, powstały tam dwie stacje. E, operatorem jest arteva. Co ciekawe, one są w ogóle pod szyldem Enei. No dlatego, że też jest tam elektrownia w Kozienicach, którą Enea przejęła, więc może wiesz, może jakaś
Mhm. To dobrze, że powstały, bo tam była taka biała plama trochę.
dziura, tak, totalna.
Mhm.
Bardzo długo w ogóle odbiór techniczny był, ten U D trwał bardzo długo, to kilka miesięcy był, a już kiedyś o tym rozmawialiśmy. Nieistotne. W każdym razie problem tam polega na tym, że możesz się naładować, ale tylko na E C. Ja kiedyś próbowałem, a to jest stacja D C, to jest, hmm.
Na C, a to jest stacja D C.
tak, to jest potężna stacja. E, za kiedyś myślałem, że to jest może wina samochodu, bo podjeżdżałem <laughs> Maxusem, więc Maxusy mały to, miały to do siebie, że nie zawsze mogły się naładować, ale osta- później byłem jeszcze innym e, samochodem, ostatnio byłem M G i też nie było szans. Sprawdziłem na PlugSharze, okazuje się, że problem dotyczy nie tylko mnie, ale także innych użytkowników. I teraz call center, żeby to nie było, że tylko ja się pastwię nad tym operatorem, w PlugSharze jest napisane, że ludzie dzwonią na call center, zgłaszają ten problem. Co odpowiada konsultant, czy tam, nie wiem, osoba, która odbiera telefon? Tak, wiemy, problem jest nam znany. Pach! Rozłącza się.
No i radź sobie sam.
Mhm. No i to jest, wiesz, znowu to mówię o tym, specjalnie pokazuję, jak wygląda super, a jak można popsuć. I to, to jest złe. To jest złe nie dlatego, że tylko i wyłącznie mnie jako użytkownikowi, jako kierowcy nie, ktoś nie pomógł, czy innemu kierowcy. Tylko wiesz, to z drugiej strony bije w całą elektromobilność.
Dokładnie tak, znaczy bije. No to są takie...
No bije, no Michał, no taka <clears throat> prawda. Jeden drugiemu powie, że ja ładowałem się elektrykiem, nie dość, że stacja nie działa, to w ogóle konsultant nie olał. W ogóle do dupy jest elektromobilność.
Ja, ja miałem kiedyś taką przygodę, że jak zadzwoniłem na, na, na call center operatora stacji ładowania, bo chciałem się koniecznie podłączyć do ładowarki z ekranem reklamowym, zobaczyć, jak to działa.
A, znanej nam firmy pewnie.
I nie, i, i, i nie było to Elocity, tylko u innego operatora, to dostałem, <laughs> zostałem zrzucony, a potem dostałem es em es-a, o co chodzi.
Aha. Jeszcze raz, poczekaj, jeszcze raz. Ktoś, ale być może to wynika z faktu, bo widzisz, Greenway, Elocity, no bo tutaj was postawię w jednym, że wy macie dedykowane call center, a być może, ja tego nie wiem, mówię, być może tam obsługuje to, nie wiem, jedna, dwie osoby i po prostu zareagowały tak, jak zareagowały, może przeszkodziłeś jej w jakiejś czynności.
Tak, tak. Być może. Natomiast tak tro, trochę komentując to, co, to, co się dzieje i to w, w jakim stopniu różne firmy budują swoje call center i budują wiedzę, bo to jest bardzo istotne, to jest to, że ten biznes, jak zaczynał rosnąć w Polsce, to, to te call centra nie były do końca potrzebne.
Mhm.
Znaczy użytkownicy, po pierwsze było darmowe ładowanie w większości przypadków, e, więc darowano, darowanemu koniowi, jak to mówi, zęby, mówią, w zęby się nie zagląda.
Mhm.
E, Po drugie, użytkownicy byli na tyle power userami, że radzili sobie sami, aż w końcu okazało się, że tych samochodów elektrycznych jeździ więcej i każdy oczekuje wysokiej jakości obsługi. Nie każdy operator, czy nie każda firma, która dostarcza, czy buduje stację ładowania, jest w stanie podjąć takie, takie wyzwanie dzisiaj. Z różnych przyczyn organizacyjnych, kosztowych, technologicznych, czy choćby zrozumienia tematu. Dzisiaj call center, moim zdaniem, jest jednym z kluczowych elementów oferty, którą powinni mieć operatorzy zarządzający, zarządzający stacjami ładowania. To wynika z tego, że coraz więcej użytkowników patrzy na jakość. Z drugiej strony mamy bardzo często kapryśny hardware, czyli kapryśne ładowarki, które, które w różny sposób dziwnie się zachowują. I z, a z trzeciej strony mamy jeszcze do tego kapryśne samochody, tak jak ten Maxus, o którym mówimy, które potrafią spłatać figla tak, że niby się naładuje i, i prąd, i zasięg masz, ale nie jesteś w stanie go odłączyć od ładowarki. To się zaczyna, no i tu się rodzi kolejny problem. I o ile Greenway ma trochę prościej, bo pracuje na kilku modelach stacji ładowania, tak my tych stacji ładowania modeli mamy u siebie w sieci kilkadziesiąt różnych. I, I to jest dopiero wyzwanie, żeby taką infrastrukturą zarządzić prawidłowo i często jest tak, że producenci stacji ładowania wprowadzają jakieś poprawki, modyfikują swój software, starają się usunąć usterki, które były, no bo każdy się uczy, taki jest etap tego rynku i często użytkownicy, jak dzwonią, to mają pretensje, nie działa ta stacja, znowu nie działa, znowu nie działa, znowu nie działa, a my czasem po prostu wychodzimy z siebie, robimy co możemy, a po drugiej stronie mamy taką barierę technologiczną czy techniczną, że nie jesteśmy w stanie poprawnie obsłużyć chwilowo tego producenta, bo on na przykład wprowadził poprawki, które się okazały, które się okazały no wadliwe, mówiąc krótko, tak? To, to najczęściej te problemy są bardzo szybko usuwane. Niemniej jednak na tym etapie rynku y, trzeba y, wprowadzać kontrolę jakości, przede wszystkim tego, co się podłącza do sieci. To robimy już teraz, nauczeni doświadczeniem, czyli każda nowa wersja oprogramowania musi być certyfikowana, że dobrze działa, że protokół O C P P został prawidłowo zaimplementowany. A dwa, każdy konsultant, call center musi być zaznajomiony z obsługą i, i ewentualnie z pewnymi niedomaganiami, które akceptujemy na danej stacji ładowania po to, żeby rozwiązać problem użytkownika. Ale mamy tutaj, no nie chcę powiedzieć bałagan, ale jeszcze póki co kawałek folkloru od tej strony takiej hardware'owej. To na pewno się wszystko ustabilizuje i wykrystalizują się liderzy tego rynku w postaci dostawcy, dostawców ładowarek. Także, że operatorzy czy dostawcy software'u tacy jak Elocity będą mogli spać spokojnie.
Jej, ale się rozgadałeś. Słuchaj, aż <clears throat> chciałem ci przerwać, ale mówię, nie, puszczę go, gadaj. Ale poczekaj, poczekaj.
Wiesz, no bo to, bo to jest ciekawe, bo to jest bardzo rozległe środowisko I T, stojące w, w różnych miejscach Polski i nie tylko.
Jest.
W, pamiętaj jeszcze, że stacje ładowania zasilane, podłączone są do sieci poprzez modemy zdalne, czyli przez, najczęściej przez, przez sieć komórkową, która też ma swoje prawa i też czasem, też czasem działa tak, jak działa, chociaż w dużej mierze wszystko jest w porządku. Ale pamiętam jeszcze, wiesz, dzisiaj pokrycie Polski siecią komórkową czy transmisją danych jest bardzo dobre. Kiedyś było tak, że jak budowałeś jakiś, jakiś, jakiś obiekt, który wymagał podłączenia zdalnego zimą, a on stał na przykład po drugiej stronie kabat, a nadajnik był po drugiej i potem się okazało, że, <laughs> że drzewa się zaleni, zazieleniły i pojawiły się liście, tłumienność sygnału była tak duża, że traciło zasięg. Tak. Dzisiaj takiej sytuacji już nie ma. Ale zwróć uwagę na mnogość problemów, które się pojawiają, nie tylko dotyczących hardware'u, ale i software'u, i samochodów, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No tak, no właśnie tak i dlatego <clears throat> chciałem powiedzieć, że tak ważną rolę moim zdaniem dzisiaj cały czas odgrywa człowiek, który odbiera ten telefon, bo liczy się, tak jak powiedziałem na przykładzie Greenwaya, podejście do klienta, bo czasami zda-, zdarza się sytuacja, że tego problemu, tak jak powiedziałeś, to jest tylko hardware, to jest tylko technologia, nie da się momentalnie rozwiązać.
Tak.
Natomiast, żeby nie powtarzać tego, co już mówiłem na początku, e, teraz weźmy z kolei <clears throat> na warsztat Elocity. I nie będzie to mój przykład, dlatego żeby, <clears throat> przepraszam, żeby nie zabrzmiał stronniczo, że ja tutaj cię będę wychwalał. Pamiętasz? Jakiś czas temu e, mój znajomy dziennikarz ze Spiderswebu z Łodzi, Krzysztof, serdecznie cię tutaj, Krzysiek, pozdrawiam, też miał drobną, może nie problem, ale miał sytuację związaną z waszą stacją ładowania w Łodzi przy Politechnice.
Tak, przy Zatoce Sportu.
I, i co było fajne, właśnie ten sposób obsługi. On, pisząc później materiał, skupił się na tym, jakże był zadowolony ze sposobu obsługi przez konsultantów. I to moim zdaniem, nie wiem, czy pamiętasz dokładnie tą sytuację, to robi robotę.
Pamiętam.
W jaki sposób, przysłowiowo, kolokwialnie mówiąc, w jaki sposób ten klient zostanie zaopiekowany.
To jest tak, że wszyscy nasi konsultanci jeżdżą samochodami elektrycznymi. Mają, mają auto służbowe, które, które, którego często używają, więc oni mają świadomość wagi problemu. To, to nie jest tak, że nie wiedzą, co się, co się, co stoi za tym, że ładowarka nie działa. Doskonale wiedzą, jakie są z tym, jakie mogą być związane z tym problemy, jakie, jakie niedogodności dla klienta. Więc starają się ten problem rozwiązać każdym możliwym sposobem. Nie jest tak, że odrzuci połączenie, powie wiem i odrzuci połączenie. Nie, to się nie zdarza. Powie szczerze, że na przykład wystąpiła awaria i czekamy na, na naprawę tej awarii. Co prawda te awarie są, są bardzo rzadko, niemniej jednak czasem gdzieś tam się zdarzają z różnych przyczyn, tak? Bo to może być brak zasięgu, to może być problem z niedostępnością stacji ładowania gdzieś z powodu sterownika, to może być problem z platformą, mignięcie gdzieś tam internetu, różne rzeczy się zdarzają. Ale staramy się ten problem rozwiązać. Natomiast nasi pracownicy, nasi konsultanci, konsultanci call center po pierwsze używają samochodów elektrycznych, co jest niezmiernie istotne pod kątem obsługi. Po drugie, mają pracę w pewnym sensie rotacyjną, bo jeżeli nie siedzą na słuchawce przysłowiowej, to konfigurują, konfigurują stacje ładowania, te, które wychodzą do klientów. Czyli znają hardware, znają software, wiedzą, co w trawie piszczy i są w stanie szybciej i bardziej pomysłowo zareagować, bo czasem, jak wszyscy, jesteśmy zaskakiwani nowymi sytuacjami związanymi z nowym producentem, z jakąś sytuacją, która wcześniej nie, nie wystąpiła. Myślę, że dzisiaj e, zabrakłoby palców nawet dwóch rąk, żeby wyliczyć, ile błędów znaleźliśmy w oprogramowaniu układowym i sterownikach różnych producentów, nawet tych najbardziej znakomitych, które zostały poprawione po naszych zgłoszeniach.
Pozwól, że moment ci przerwę. I co wówczas robicie? No właśnie, to już, to już trochę odbiegamy od samego tematu call center, ale skoro go wywołałeś, jeżeli znajdziecie błąd w oprogramowaniu partii stacji, które obsługujecie, niekoniecznie kupujecie, ale obsługujecie, prawda? Co się wówczas dzieje? I wiecie, że on się zdarza, wiecie, że coś jest nie tak. Co możecie zrobić jako Elocity?
No, przede wszystkim zgłaszamy go do, przede wszystkim zgłaszamy go do producenta.
Bo wiesz, Michał, poczekaj. Bo na końcu to wy dostajecie po głowie, nie, nie Denta, nie Garo, nie, nie, nie ktoś tam jeszcze.
Dokładnie, dokładnie. To jest, to jest trochę, to jest trochę nasza reputacja, znaczy nie, nie trochę, ale bardzo.
Mhm.
Zgłaszamy go do producenta i producent najczęściej szybciej lub wolniej poprawia taki błąd. Taki jeden z, z pierwszych, bardziej spektakularnych błędów, jaki wykryliśmy, bo to, że stacja się wiesza, źle reaguje przy zasięgu sie-, przy braku zasięgu sieci, to są takie rzeczy, które są, można powiedzieć, czy były chlebem powszednim. Ale pierwszy poważny błąd, jaki znaleźliśmy, to to, że stacja resetowała licznik po przekroczeniu sześćdziesięciu kilowatogodzin wydanych do samochodu.
Jak, jak to?
<clears throat> Po prostu.
I co się wówczas działo?
Tak był, od zera liczyła. Czyli jeżeli miałeś baterię, która była większa i ładowałeś sobie powiedzmy siedemdziesiąt dwie kilowatogodziny, to na rachunku wychodziło dwanaście.
Dla, dla użytkownika fajnie.
Przepraszam. Dla użytkownika fajnie.
Nie no, żartuję.
Natomiast to był, natomiast to był taki, nie, wiesz, natomiast to był taki etap rynku, że dopiero po jakimś czasie pojawiły się ładowania, które miały, które miały więcej niż sześćdziesiąt kilowatogodzin.
Mhm.
sześćdziesiąt, chyba dobrze pamiętam. Zgłosiliśmy to do producenta. Producent faktycznie potwierdził, że taki błąd, że taka usterka, błąd w oprogramowaniu jest. Poprawił oprogramowanie, oprogramowanie układowe. Nie pamiętam, czy wtedy byliśmy gotowi akurat ze stacjami tego producenta, żeby wgrać to zdalnie, over the air, czy wymagała, wymagana była wizyta na każdej stacji. Niemniej jednak ten błąd został usunięty i ta usterka została poprawiona. Ale to są tego typu przypadki.
Coś jeszcze? Tak rzuciłbyś z rękawa, bo to wiesz, fajny temat się zaczął robić. Jak od kuchni pokazujesz.
Kolejność, kolejność podłączenia samochodu do stacji ładowania, rozpoczęcia. Mieliśmy duże problemy kiedyś ze stacjami, tu myślę, że cały rynek był. Technitel zjadł zęby na stacjach Efacec. Dzisiaj jest nowe oprogramowanie, które tak, które, które działa.
Z Efasekiem było bardzo dużo problemów.
Pamiętam, że Efaseki nie chciały na D C ładować naszej Skody Citigo i tam trzeba było, to nasz pracownik odkrył taki gdzieś na, na, w zagłębiach internetu, odkrył taki przepis, jak podłączyć Skodę Citigo na D C Efaseka, żeby zaczęła się ładować. To trzeba było, no trzeba było najpierw przekręcić kluczyk w stacyjce, bo Skoda Citigo elektryczna ma jeszcze kluczyk, potem rozpocząć ładowanie, podłączyć kabel, potem można było wyłączyć ten kluczyk i zamknąć samochód i pójść.
No i?
Ale wcześniej było to niemożliwe. Tak samo z kolejnością ładowania A C. Takich, takich różnych smaczków jest, jest całe mnóstwo. Przechodzenie stacji w tryb offline, jak kiedy znika zasięg telefonii komórkowej czy, czy internetu mobilnego, co się czasem zdarza. Wiele takich informacji, wysyłanie logów po przejściu stacji w offline. Jest takich przypadków, no mówię, mnóstwo. Jeżeli mówię o tym, że błędów zgłoszonych, poprawionych jest więcej niż kilkanaście, to takich drobiazgów jest, jest coraz więcej. One są mniej lub bardziej krytyczne, poprawiane są na bieżąco lub chwilę później, ale, ale tak jest. Pamiętaj jeszcze, różne są, Paweł, rzeczy. Pamiętaj, że stacja uruchamiana jest w różny sposób. To może być aplikacja mobilna, to może być karta R F I D. Czasem aplikacja działa dobrze, R F I D działa gorzej. Czasem R F I D działa lepiej, karta działa gorzej. Yy, aplikacja działa, działa gorzej.
Aplikacja.
Różne są przypadki. To jest dzisiaj w naszej sieci prawie pięćdziesięciu producentów stacji ładowania. Niech każdy ma po trzy cztery modele stacji, które mogą mieć, nie muszą, różne sterowniki. To jest naprawdę mm, kawał roboty, żeby zapanować nad stabilnością takiej sieci i to jest kawał roboty, żeby mieć wiedzę, co w trawie piszczy u każdego producenta na każdym sterowniku. Całe szczęście są producenci, którzy używają tych samych sterowników, takich jak Bender, który jest obecny w, u różnych producentów stacji ładowania. Są tacy, którzy mają własne sterowniki. Tak jak kiedyś mówiliśmy, choćby nasza współpraca bliższa z Phoenix Contact, tam gdzie potrafimy dotunować taki sterownik, jeżeli ma pracować z naszym systemem, tak żeby on do producenta doszedł niemalże gotowy do tego, żeby go wpiąć do, do naszego systemu. I po tych doświadczeniach Zdecydowaliśmy się na przygotowanie takiego projektu terminala płatniczego, żeby był niezależny od producenta, żeby on sterował pracą stacji przez platformę, a nie machine to machine przez sterownik stacji ładowania, bo byśmy nigdy nie zapanowali nad taką mnogością producentów i taką mnogością różnych sterowników w wersji, w wersji softu. A tak mamy temat z głowy.
Ale żeby, to teraz jak płynnie przeszedłeś do terminala, ale żeby właśnie tego typu komunikację zaplanować, no musicie przerobić, musieliście przerobić tych kilkuset e, producentów, kilkudziesięciu, tak.
Kilku, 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 kilkudziesięciu, kilkaset, może nawet już kilkaset integracji, tak.
Kilkaset stacji. Mhm.
Ja pamiętam pierwsze integracje, one trwały bardzo długo. To było kilka miesięcy pracy. W przypadku jednego producenta, to nie był polski producent, nawet nie europejski. Było tak, że dopiero wtedy, kiedy pracownicy tego producenta pojawili się u nas w biurze, kiedy usiedli z naszymi pracownikami I T, dopiero to zaczęło działać poprawnie. Wcześniej przepychanie się, sprawdzanie wielu, wielu rzeczy było no, mega czasochłonne. I było sporo nieporozumień, sporo konfliktów, nie, nie takich konfliktów, wiesz, agresywnych, tylko, tylko konfliktów softowych, w której kolej-, w jakiej kolejności to rozpocząć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dopiero taka wizyta na miejscu, kilka dni pracy pokazały, że, że stacja może działać poprawnie. Także od kilku miesięcy integracji z danym producentem stacji ładowania do kilku godzin. Tak żeby, tak żeby stacja była certyfikowana, że prawidłowo pracuje w sieci Elocity, a myśmy od dawna mieli pewną strategię, że nie idziemy na ustępstwa, jeśli chodzi o, mm, jeśli chodzi o interpretację protokołu O C P P. I to dzisiaj naprawdę procentuje. Gdybyśmy choć raz poszli na jakiś wyjątek i dopuścili pewne od-, odchyłki od standardu, myślę, że dzisiaj bylibyśmy w zupełnie innym miejscu i dzisiaj naprawialibyśmy to, co, co kiedyś celowo lub niecelowo, niecelowo przeoczyliśmy. A jest sporo, sporo wyzwań, bo pytasz o incydenty, które się zdarzają gdzieś tam na stacjach. No potrafimy dostać na przykład zły, zły odczyt licznika ze stacji. I świetnie, jak on jest minusowy, bo takie też się zdarzają.
Co to oznacza?
E, to znaczy, że wtedy nie obciążymy klienta, bo mamy odczyt, który jest, który pokazuje, że jest ujemna liczba <laughs> kilowatogodzin dostarczonych.
A, z, a zdarzają się, zdarza się nadinterpretacja.
Zda, a, zda, a zdarzają się takie, które potrafią pokazać sesję ładowania za kilkaset tysięcy złotych, czy za kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Znaczy wiesz, no jeżeli...
I to, i to
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No moment. Jeżeli dostajesz ee, rachunek czy za kilkaset tysięcy złotych, to wiemy, że jest błąd. Ale jeżeli dostaniesz rachunek o kilkadziesiąt złotych wyższy, no to, to wtedy jest nieco trudniej, bo klient zostanie obciążony. Oczywiście e, może mieć...
kiedyś dojdzie albo nie dojdzie do tego, ale czasem może nie zauważyć, ale jak to mówią, niesmak pozostał.
No właśnie o to chodzi, że czasem może nawet nie zauważyć tego. Mhm.
Natomiast to, co jest istotne,
Ale, ale skupmy się na tym. I co wtedy?
Ale co wtedy? Co wtedy?
No co wtedy?
Nie, no oczywiście wiesz, że
No jeżeli klient tego nie zauważy, niesmak pozostanie, bo dojdzie do tego na przykład za miesiąc czy dwa. Czy wy wcześniej jesteście w stanie to wychwycić i zareagować?
dzisiaj na bieżąco jesteśmy w stanie to skontrolować, czy nie pojawił się błąd w sesji.
Mhm.
Już mamy dane, które pokazują, co się dzieje. Na stacjach A C jest trochę prościej, na stacjach D C jest trochę trudniej, ale wiemy, jaka stacja i jaki jest przepływ energii, więc możemy to wyeliminować na bieżąco i, i, i skorygować ten błąd.
No pytanie, czy eliminujecie?
Tak.
Okej.
Więc, więc to są, to, to są tego typu, tego typu, wiesz, rozważania. Łatwiej przeciwdziałać i powodować, żeby użytkownik nie był niezadowolony, nie musiał zadzwonić do call center, bo to też są koszty obsługi, tak? I, i, i to też są, to też jest jakieś, jakieś, powiedzmy, zawahania pracy platformy, tego typu rzeczy, tak?
Oczywiście. No wiesz, no jakby jest taka zasada, że lepiej zapobiegać niż leczyć.
Dzisiaj dokładnie tak. To jest nasza filozofia, jeśli chodzi o call center i jakość działania systemu Elocity. Ale parametrów jest bardzo dużo.
Do... Dobrze, i teraz żebyśmy to piękną klamrą zamknęli pod hasłem call center, chcesz powiedzieć, że to wszystko, o czym ty tutaj przez te kilkanaście minut opowiadałeś, to wszystko dzisiaj wiedzą, ale też i praktykują pracownicy call center u was?
Tak, tak.
No bo to jest... Ja chyba sobie sam nawet nie zdawałem sprawy z tego, że to jest ogrom, ogrom wiedzy.
No tak, zwłaszcza jak masz taką, taką rozbudowaną, jeśli chodzi o paletę modelową, infrastrukturę, tak. Wiesz, bo to są klienci, którzy przychodzą, bo my mamy własnego producenta, chcielibyśmy na nim pracować. Okej, certyfikujemy, certyfikujemy. Przeszło, przeszło, okej. Bez, bez, bez zastrzeżeń, bez zastrzeżeń. Pewnie wyjdzie w praniu. Wyjdzie albo nie wyjdzie. Mogą się pojawiać drobne lub, lub drobne pewnie po certyfikacji jakieś błędy w działaniu stacji przy różnych modelach samochodów. Nie zapominajmy, że jeszcze mamy tą drugą stronę, jak, sam, jak samochody, które, które też w różny sposób dogadują się ze stacjami ładowania.
I w związku z tym, że pojawia się że coraz więcej samochodów, nie tylko europejskich, ale nazwijmy, no i też mm, brakuje mi jakiegoś fajnego słowa, żeby to podkreślić, mam na myśli chińskie i nie tylko, e, różnych sytuacji może być nieco więcej, prawda?
No, choćby wiesz, taki Lucid, który jeździ po Warszawie i ładuje się przez przejściówkę, no tam już kompletnie nie wiesz, co się wydarzy, tak?
O, egzotycznych chciałem powiedzieć, egzotycznych aut. No dobrze.
Także jest co robić, folkloru dużo, bardzo ciekawy etap rynku, można wiele, wiele rzeczy wykuć, tak od zera i zapanować, i starać się zapanować nad tym całym wszechświatem, który jest bardzo kolorowy i jeszcze nieuporządkowany.
A czy wiedząc to, co już dzisiaj wiesz, co już dzisiaj wiecie jako, jako spółka, czy jesteś w stanie na przykład powiedzieć, że w przyszłym roku, albo za dwa lata, albo za jakiś czas będziecie borykali się na przykład z taką sytuacją, z taką problematyczną sytuacją? Oczywiście wiesz, no to prowadzi do tego, że pewnie temu może będziecie wiedzieli, jak zapobiec, ale że ona się pojawi na przykład.
Nie, staramy się jakby doprowadzić do tego, że platforma będzie zbierać takie informacje, na podstawie których my sobie wywnioskujemy, co się może wydarzyć z daną stacją ładowania i gdzie są jej, gdzie są jej bolączki.
E, I producenci też są zainteresowani taką wiedzą, bo to jest w ich szeroko pojętym interesie, żeby poprawiać jakość swoich produktów.
Wiesz, jak to się pięknie nazywa? Predictive Maintenance, czyli konserwacja predykcyjna, prawda?
Prawda.
Cześć, Michał.
Cześć, Paweł.